Nie wiem, czy te goats są kurwa ciekawe, tak prawdę mówiąc. Ciekaw też, jak komentarze wyglądają pod goats, czy są moderowane. Ten film to idealny przykład na to, jak wyglądają przyjaźnie w tej branży. Wydaje mi się, że samo goats to idealny przykład tego, jak przyjaźnie w tej branży działają, tak szczerze. Przecież to jest wycinek zbitej śmietanki, zajebisty odcinek Buxton. Wardęga chodził, próbował rozkręcać aferę, to jest śliska żmija. Ej, dobra, wydaje mi się, że te chyba jednak komentarze nie są moderowane. Wardęga się uśmiecha, jakby sam był czysty i zadbany, lol. Sylwuś ciężko pracuje i wstawia filmy, żeby odwrócić uwagę od jego świetnego podcastu z Boxdelem, który wszyscy krytykują. Ręce pełne roboty. No, wygląda, jakby te komentarze nie były moderowane, bo jednak tutaj jest dużo negatywnej ilości komentarzy. Okej.
Za co nie lubisz xayoo?
Czemu nie lubię?
No bo nie lubisz, no.
Właśnie, czemu tak mówisz?
Nie wiem, ja nie znam xayoo tak dobrze, k***a, w McDonaldzie.
Sylwek. Wystygnie ci, Wojtek.
To nie było miłe, bo on ci powiedział, że wystygnie ci, żeby cię spławić.
Tak, to było... <laughs> No, siedziałem, bo jak dzieciaka poskładał.
No tak, tak.
Nuda w chuj ten odcinek, w skrócie Boxdel liże chuja dla Wardęgi. Ale ktoś mi wysłał mema, screena z wykopu. Jak ktoś zrobił takiego mema, że jest rower i ten rower ma twarz Wardęgi i jest ludek, który jedzie na rowerze, jest to Boxdel. Boxdel jedzie na Wardędze. Ja uważam, że jest na odwrót, że to Wardęga jedzie na Boxdelu, bo Boxdel na dzień dzisiejszy, co jest kurwa smutne, stał się dziwką, nie boję się tego określenia, dziwką Wardęgi, dziwką Wardęgi, dziweczką, małą suczką. To jest coś na zasadzie Boxdel, daj głos i Boxdel wtedy szczeka. Boxdel lubi, ja lubię kawę. Boxdel mówi, no ja też lubię kawę. Boxdel, mój ulubiony film to Spider-Man. No, byku +1, Spider-Man jest zajebisty. Boxdel stał się bezpłciowym tworem, który nie ma własnego zdania. On teraz mówi tylko, że każdego lubi, każdemu współczuje, każdemu kibicuje i Wardęga to najlepszy człowiek na świecie. Mega mu ufa i bardzo go lubi. No sorry, ale dla mnie to jest tak chyba niemęskie, że nie potrafię tego szanować. Budzi to we mnie pogardę, kurwa, pogardę. Ja mam w chuju, czy ktoś jest włodarzem jakiejś wielkiej federacji i ma milionowe nakłady finansowe. Mam to w chuju. Dla mnie mężczyznę ocenia się po zachowaniu, a to jest tak kurwa wysoce niemęskie, że aż mi jaja ściska. Jak można być tak nasterydowanym, mieć testosteron over 9000 w ciele i nadal nie okazywać żadnych cech mężczyzny? Straszne, ale spoko. Na szczęście pod koniec dnia to nie ja, myjąc zęby, muszę patrzeć sobie w oczy w lusterko z pogardą. Ja wiem, że ogólnie long-termowo mi się nie opłaca Boxdela zaczepiać czy krytykować, ale mam to w piździe. Ileż można kwa siedzieć cicho i myśleć, czy można coś na czyjś temat powiedzieć, czy nie. Jak będę takim myśleniem sam siebie kierował, to kiedyś stanę się jednym z nich. Czyli taką zwykłą kukiełką, która przytakuje wtedy, kiedy trzeba, takim zwykłym pieskiem, którego się w aucie ma. Co jak przy prędkości robi tak.
Wrócił stary Boxdel, miały być the goat i nie ma. 2 tygodnie.
Ej, ty jesteś NPC-tem z komentarzy. No dobra.
No nie, no bo mówisz tak, że jak wróci stary Boxdel, to mnie. Odwróćcie się ode mnie. No i 2 tygodnie i...
No ale to nie chodziło o to, czy na przykład, nie wiem, że filmów czy coś.
Ale miała być ramówka.
No tak, no ale fame, stary, aferki ciężko prowadzić bez Ulfika.
Xayoo mówi, że go mega w ogóle, że tu jesteś.
Jeżeli ja mam na kogoś wypane, to nie jest to spór. Spór to jest, jak on mnie denerwuje. A mnie nie obchodzi jego żywot.
Nie no, tylko z tego co wiem.
Powiem wam tak, prawda jest taka, że niezależnie od tego, co się wydarzy w internecie, Boxdel tak długo jak będzie pod kroplówką fejmu, tak długo będzie miał mega zajebiście silną pozycję i wszyscy będą mu się kłaniali w pas, nikt albo prawie nikt nie będzie go krytykował, bo po prostu jest to nieopłacalne biznesowo i tyle.
No to on może być na mnie zdenerwowany, ja tylko stwierdziłem fakt z mojej perspektywy.
No i go to, wiesz, ubodło, nie?
No to niech jego to ubada, k***a, no.
Teraz jesteś taki cwany, bo robiło to samo przed dramą i nic nie mówiłeś. I nie masz racji. I nie masz racji. Po pierwsze, widziałem materiały, które wyrobiły moją opinię. To jest pierwsza sprawa. To jest pierwsza sprawa i chyba najważniejsza. Po drugie, ja ciągle mówiłem, że Boxdel jest śliski, to samo jak załatwił sprawę z Japczanem. Mówiłem, że się na niego wypierdolił, nazywał go przyjacielem i memowałem, że za każdym razem Boxdel jest ziomkiem pod tytułem ogarniemy to stary, to tylko relacja biznesowa stary. Tylko nigdy nie byłem kurwa aż taki przyczepny, jak jestem aktualnie, bo już uważam, że pałka się kurwa przegła. Ale to jest akurat nieprawda. Nie masz racji. Albo nie oglądałeś kurwa live'y, albo masz pamięć złotej rybki. Ale dobra, to się opisał. Nitra krytykują za to, że jest kolegą Dubiela, ale jak Wardęga kupuje się z Boxdelem, to jest git. Okej. Ja ogólnie uważam, ja mam odmienne zdanie w tym wszystkim. To znaczy, ja uważam, że Sergiusz zachowuje się bardzo w porządku w stosunku nie tylko do Dubiela, ale również do samego siebie, bo dostaliśmy informacje na temat Dubiela w filmach. Czy to w filmie Wardęgi, czy to w filmie Konopskiego. I teraz każdy z nas może sobie wyrobić opinię na temat tego, jak postrzega tę sytuację. I bardzo wygodnym i populistycznym byłoby stwierdzenie, że Dubiel jest najgorszym człowiekiem na świecie, odwrócenie się od niego i nazywanie go PDF-em. Ale Sergiusz, z racji takiej, że po pierwsze jest to jego kolega, po drugie sam ma odmienne zdanie, twierdzi, że Dubiel zachował się chujowo, ale nie na tyle, żeby go w ten sposób traktować, to wypowiada się na jego temat w miarę pobłażliwie. Ja osobiście to szanuję, bo przynajmniej nie jest chorągiewą, która zmienia zdanie tak, jak jest wygodnie w danym momencie, tylko trzyma się w tym momencie swojej opinii. I niezależnie od tego, czy ktoś się z tą opinią zgadza, czy też nie, to przynajmniej ma własną, a nie ma takiej, jaką dyktuje społeczeństwo. Ja szanuję ludzi, którzy mają swoją opinię wyrobioną w danym aspekcie i nie robią czegoś pod stricte opłacalność. Co ty pierdolisz, stary, mówisz tak, bo obejrzałeś te filmiki, o których mówiłeś i w razie W masz asa, stary. Co ty gadasz? Jakiego asa? Nie mam asa, bo tych filmów nie posiadam. Ktoś mnie puścił na telefonie, kurwa, ja ich nie mam na dysku. Ty myślisz, że z TikToka masz widzów. Co? Nie wiem, ty niedojebany jesteś, czy co? Tak działa, co? Dobra, naucz się pisać. Tak działa ta branża, ale nie znaczy, że jesteś zły czy coś, bo każdy by tak zrobił i jak coś nie bronię Baxzona, pisze po prostu fakty, ale co by zrobił? O czym ty piszesz? Ale on go bronił nieudolnie, jak była Pandora, a jak chce się kolegować, to chyba nikt nie ma z tym problemu. Ja powiem wam prawdę, ja nie mam pojęcia, w jaki sposób Sergiusz 1 do 1 wypowiadał się na temat Dubiela, bo musiałbym oglądać jego live'y, żeby posiadać taką wiedzę. Natomiast wiem, że wypowiadał się na jego temat pobłażliwie, bo wy przychodziliście do mnie na live'a i o tym pisaliście. Niezależnie od tego, czy uważacie, że Sergiusz miał w tej sytuacji rację, czy nie, to zastanówcie się, czy lepiej Żeby ziomek miał swoją opinię, po prostu, bo tak uważa, nikt mu za to nie zapłacił, czy lepiej, żeby mówił to, co ludzie chcą usłyszeć. I nawet jeżeli się z tym nie zgadzacie, to lepiej, żeby ktoś miał własną opinię wyrobioną, niż zmieniał zdanie tak jak wiatr zawieje, bo tak jest w danym momencie opłacalnie czy wygodnie. Więc ja akurat uważam, z mojej strony, osobiście, jeżeli chodzi o moje postrzeganie Sariusza, to dla mnie szacun, że ma swoją opinię. Ja mam odmienną akurat w tej kwestii, to znaczy uważam, znaczy inaczej, uważam, że Dubiel jest po prostu debilem. Natomiast nie uważam jednocześnie, że Dubiel zasłużył na większą karę niż Boxdel na przykład. Dla mnie to jest abstrakcyjne. Nie aż tak mówił zachowawczo, ale wtedy była taka nagonka na Dubiela, że to brzmiało, jakby go bronił. Tak jak powiedziałem, ciężko mi się odnosić do rzeczy, o których nie mam wystarczająco dużego pojęcia, bo ja po prostu tych słów jeden do jednego nie słyszałem. Ja wiecie, to nie jest też tak, że jak ja się z Seriuszem spotykam, tak jak dzisiaj z nim rozmawialiśmy sobie przy kawce, spotkaliśmy się przy okazji, bo po prostu przyjechał w moje rejony, to nie jest tak, że my siedzimy i rozmawiamy sobie, ty, a co myślisz o Dubielu? To wiesz, no poza internetem też jest życie i też są inne tematy do rozmowy, nie? To jest pojebane, że Nitro czy Japtan zostali wypierdoleni z internetu za to, że byli toksyczni, a Boxdel, który groził Wardędze zemstą za 30 baniek, dalej sobie funkcjonuje. Moja opinia jest taka, że... By to ubrać słowa. Ja nie jestem za kulturą kancelowania ludzi. Uważam, że są inne metody do tego, żeby nałożyć jakąś karę. Jeżeli przykładowo uważasz, że ktoś łamie regulamin i mówi rzeczy, których mówić nie powinien, bo łamie jakieś zasady poprawności politycznej, to możesz na przykład wyłączyć mu w pierwszej kolejności zarabianie na kanale. Odciąć możliwość na przykład subskrybowania jego kanału, jeżeli jest to Twitch TV. Permabany to moim zdaniem ostra przeginka, dlatego że jest to bardzo łatwa droga do tego, żeby każdego scenzurować i żeby każdy miał możliwość wypowiadania tylko takiego zdania, jakie ktoś sobie zażyczy, że ktoś, kto steruje tym kurwidołkiem, może w tym momencie wybierać sobie, kto stanie się w przyszłości osobą publiczną, a kto nie, bo bądź co bądź osoby publiczne w jakimś stopniu mają siłę przekazu, więc idąc tym tokiem rozumowania możemy sobie tworzyć plastikowy świat i kreować, kto ma prawo głosu w tym świecie, a kto nie. I nie jest to słuszne, tak uważam. Ale Dubiel spotykał się z tymi dziewczynami, jest prawdopodobieństwo, że nawet coś więcej, a Buxton tylko pisał sprośne rzeczy do nieletnich. Po pierwsze, to nie wiem, skąd masz dowody na to, że Dubiel z kimś się spotykał, bo ja takich dowodów nigdy nie widziałem. Po drugie, nie wiem, dlaczego mówisz, że na pewno Boxdel tego nie robił, a Dubiel to robił. To jeżeli już masz przypuszczenia, to możesz mieć przypuszczenia wobec dwójki osób, a nie tylko jednej. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że finalnie nie wiemy do końca, co jest prawdą, a co nie, dlatego że Wardęga bardzo często powtarzał, że coś się źle zestarzeje, ktoś ma dowody, ktoś coś tam i nagle osoby, które mają dowody, zniknęły, one się już nie chcą wypowiadać i nagle Wardęga zapomniał, że coś miało się źle zestarzeć, więc no sorry. Są skrajne przypadki, którym należy się cancel, tak jak na przykład ten cały kawiak. Tak, tak, oczywiście, tylko słuchaj, jak jest moje zdanie, w momencie, w którym Ktoś jest realnym zagrożeniem, zachowuje się jak psychopata, jak socjopata, chodzi i tworzy realne zagrożenie fizyczne dla innych osób, to taka osoba powinna dostać bana, owszem, bo taka osoba przede wszystkim powinna oglądać świat za krat. Jeżeli jest gość, który chodzi, kogoś krzywdzi, to znaczy, że jest coś nie tak z jego umysłem i powinien poddać się leczeniu bądź izolacji. Jest to skrajny przypadek, ale jeżeli ktoś mówi rzeczy, z którymi się nie zgadzasz, rzeczy, które ci się nie podobają, czy mówi rzeczy wulgarne, to uważam, że zabranie mu możliwości wypowiadania się nie jest w porządku, bo bądź co bądź, może dzisiaj tego jeszcze aż tak nie widać, ale to też prowadzi do legalizowania większej cenzury. Słuchaj, prosta sprawa, zobacz, w jaki sposób możesz wypowiedzieć się w Polsce na przykład o kościele katolickim. W sposób wszelaki niemalże. Możesz powiedzieć, co chcesz, możesz tą religię traktować jak zwykłą szmatę, jak zwykłą dziwkę. A spróbuj powiedzieć to samo na przykład o Żydach, albo spróbuj powiedzieć to samo o wyznawcach innej wiary. Zostaniesz zdeptany w moment. Zostaniesz odcięty od kroplówki, jaką są pieniądze płynące z social mediów. O tak, po prostu wszystko zniknie, kurwa, z dnia na dzień. Kolejny aspekt właśnie LGBT. Nie masz prawa powiedzieć czegoś negatywnego o osobach ze środowiska LGBT, bo zostaniesz skancelowany finansowo. Czym to jest, jeżeli nie cenzurą? Ja powiem tak, ja uważam, że generalnie kropla drąży skałę i nawet jeżeli ja miałbym takie rzeczy mówić cyklicznie co jakiś czas, nie wiem, co 2 tygodnie, to mam to w piździe i tak będę to mówił, bo wierzę w to, że przynajmniej parę, czy paręnaście, może parędziesiąt, czy paręset osób będzie sądziło tak samo i może w ten sposób będziemy przeciągali sznurek na swoją korzyść i będziemy oddalać powoli tę niewolę, która ciągle się pojawia i się zwiększa. Dubiel nagrywał głosówki do dziewczyny, żeby się z nią spotkać i był w otoczeniu Stu i kamerzysty, więc na pewno powinien więcej oberwać niż Buxton, na którego są dowody, że rozmawiał na TeamSpeaku i coś pisał głupiego typu mam dużego penisa albo wyruchałbym cię w kakao. Aha, no dobra. Jeżeli tak uważasz, zwłaszcza tą ostatnią część, to luz. Ja na samym początku Pandory, kiedy zobaczyłem pierwszy materiał Wardęgi, przede wszystkim byłem mocno zniesmaczony i byłem w mocnym szoku. To jest początek tego wszystkiego, bo u mnie się to zmieniało. Byłem w mocnym szoku, sam nie do końca wiedziałem, co o tym myśleć, w rozumieniu tego, że po prostu byłem tak zaskoczony informacjami, które buchnęły z dnia na dzień i zacząłem się zastanawiać oraz czekać na dalsze informacje, które się pojawiały. Przyznam szczerze, że z czasem, jak zobaczyłem, w jaki sposób ludzie w internecie grillują poszczególnych twórców, zacząłem też niektórym współczuć. Zacząłem współczuć niektórym jednostkom, bo uważałem, że obrywają za mocno, że na pewne rzeczy nie ma dowodów, są poszlaki. Jest coś takiego jak domniemanie niewinności. Między innymi Boxdelowi bardzo współczułem. Dubielowi trochę mniej, ale w pewnym momencie trochę też stwierdziłem sobie, przecież ten typ to idiota, który nie poradzi sobie z tym, że go sąsiad kurwa nie lubi. To daj spokój. Zacząłem współczuć. Ale dzisiaj, jak już znowu mamy kolejne informacje, które się pojawiły, raz widzimy, jak to wszystko się rozegrało, to przestałem współczuć w większości, tylko zastanawiam się, jak można takie skurwysyństwo odjebać.
I tyle. On miał kiedyś gadki na streamie, że uważa się za półboga, że xayoo. Dobra, no nie wiem, być może, tylko ogólnie ja uważam, że xayoo ma logiczne powody do tego, żeby faktycznie mieć ego wyjebane, dlatego że wszyscy noszą go na rękach, co by nie zrobił. W momencie, w którym xayoo pierdnie, to wszyscy cieszą się, że pachnie lawendą. W momencie, w którym xayoo zniknie na pół roku i nagle odpali live'a, to czeka na tego live'a 100 tysięcy osób, wszyscy kupują suby, wysyłają donaty, a firmy pukają i błagają o to, żeby ich zareklamował. I to samo jeżeli chodzi o walki na fejmie. W momencie, w którym wszyscy noszą cię na rękach i wszyscy wmawiają ci, że jesteś najlepszym człowiekiem na świecie, to ciężko nie mieć wyjebanego ego, tak zupełnie szczerze. No tak działa psychologia. Więc uważam, że xayoo... Ciężko byłoby, żeby xayoo nie miał wyjebanego ego, patrząc na to, co się w jego życiu dzieje.